Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym będzie ciekawie, gdyż iż ponieważ wchodzimy sobie na CaseHuga, stronę tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Oczywiście mam nadzieję, że to jest oczywista oczywistość, ale jakby nie była, to przypominam. I znalazłem taką bitwę za tysiąc osiemset na jednego Snortiego na dwa na dwa na Underdogu. I tworzymy sobie coś takiego. Tylko że tak troszeczkę większej ilości egzemplarzy po prostu jako tako, no nie? Potrzebujemy na ten szlachetny cel osiemnaście koła. Czy ja chcę sprzedać, czy chcę tak ten? Odbiorę sobie oczywiście cashback, który dostajecie tutaj na CaseHugu, jak po prostu sobie gracie. Dobra, dobra, sprzedamy sobie coś. Sprzedamy sobie może Oula Minimal Wearkę. Trochę tutaj tego, tych sobie posprzedaję trochę noży może. No tego się pozbędę, to będzie idealnie. Będzie picobello. Idealnie nam styknie na taką batelkę, właśnie o tym mówiłem. Więc już sobie to jest stwórz bitwę oczywiście i lecimy tutaj ze snortiakami. dziesięć takowych na underdogu na dwa na dwa. Zobaczmy, co to będzie, zobaczmy, co tutaj inni gracze rozgrywają. Underdog, nie muszę żadnego boroła klikać ani nic. I tym razem idę do T T, bo ostatnio wygrałem po C T, więc liczę, że to będzie właściwa strona mocy. Bot fine moim teammate'em, oczywiście to jest tryb, na którym trafiamy jak najmniej, bo to underdog, co na początku nawet nam się udaje, jeszcze Fire Serpent dorzucony tutaj. No pozytywnie, milusio, fajniusio to wygląda, no bardzo dobrze, bardzo dobrze. T T strona tutaj sześć tysięcy sto, yy, czyli my oczywiście, przeciwnicy dziesięć. Jest tutaj, o kurde, się zbliżyliśmy trochę, jest tutaj jakaś pięć koła różnicy teraz. No ale welcome to the jungle, no welcome to the jungle mojego teammate'a to jest zdecydowanie coś, co nie powinno się tu wydarzyć. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt, innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. A dwa Welcome into the Jungle i to jeszcze pod rząd, no totalnie, totalnie, no nie tak to powinno wyglądać. Coś tu się popsuło. Zdecydowanie coś się popsuło. Trzy koła różnicy, no ale jak dorzucamy jeszcze A W P Fade'a, no to co my chcemy osiągnąć w ogóle, tak? Do czego my dążymy? No tym Deagle Blaze'em za trzy koła. Co my tu chcemy zwojować? Osiem koła różnicy, nie wiem, czy coś by to mogło w jakiś sposób jeszcze zmienić. W sensie, no okej, mogłoby, Je-, jest taki drop, który by mógł, no ale to jest jakby klasyczna skrzynia Snorti, tak? A nie oczywiście ona na Jokerze. Muszę sobie coś jeszcze tutaj sprzedać, żeby mieć fundusze na dalsze moje poczynania. Sprzedam sobie tutaj, o tam już Knight poleciał, no to, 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 to trochę siana już będzie dzięki temu. Sprzedamy sobie jeszcze to, czemu, czemu by też nie. dwadzieścia trzy koła, proszę, żeby to wystarczyło, żeby teraz tutaj się udało właśnie coś zwojować, coś ciekawego osiągnąć, tak? O to nam wszystkim chodzi. T T, yy, losowe, losowe, losowe i popatrzmy, Poker i są przeciwnikami, no to jest mocne duo. To jest mocne duo, które potrafi zrobić ospierdziel, potrafi trafić. Miejmy nadzieję, że coś by się im tutaj takiego wydarzyło, taki na przykład Gangnirek by się wydarzył, jakiś White Lotus, jeżeli może, może, bo widziałem, że jak przed chwilą przylatywał. No byłoby fajnie, byłoby naprawdę, naprawdę, czy jakiś Butterfly, może coś teges, szmeges.
Crimson Kimono, mamy trzynaście koła różnicy i to jest underdog, przypominam. Nie wiem, jak my to chcemy zrobić w te pięć skrzynek zbliżających się. Nie wiem, czy to jest w ogóle do zrobienia, no ale ja się nie poddaję, tak? Ja wierzę, że te trzynaście koła jakoś tu haratniemy. No ale dorzucamy jeszcze Welcome into the Jungle, także już teraz mamy dużo fajniej, więc no na pewno nam się to uda. No spokojnie, te dwie skrzynie tutaj wszystko, wszystko wyjaśnią. No dorzucamy jeszcze Blaze'a, super. Nie no, fenomenalnie, dwadzieścia koła różnicy, dwa razy tyle. G brawo my, naprawdę. O, jeszcze dziewiątka na koniec, no cudownie nam poszło. Fenomenalnie. No i znowu trzeba się tutaj pozbyć, dobra, idzie Owl. Idzie Owl, mam nadzieję, że to będzie dobry talizman yy, i że on tutaj w jakiś sposób nam zmieni los tego spotkania. Druga, trzecia taka bitwa pod rząd, osiemnaście koła, znowu do T T, jestem uparty albo wierny, w zależności jak się na to patrzy. Ja idę oczywiście z botem fajnym do boju, no i trafiamy Marble Fade'a. No zarąbiście, no fenomenalnie, lepiej się to rozpocząć nie mogło, tylko sześć koła w dupę na samym starcie. Cudownie, o to chodziło, właśnie taki był plan. No dokładnie po prostu to chciałem tutaj zrobić, to chciałem pokazać, zdecydowanie przyjacielu. Amfibiusy za dwa tysiące siedemset, no ale oponenci chociaż trafiają Wajsy za cztery tysiące dwieście, więc mogło być lepiej, tak? Mogło być naprawdę lepiej. Tutaj różnicy jest jakoś dwa tysiące złotych, więc liczę, że tutaj jeszcze coś będziemy w stanie pokazać. Ja trafiam w ogóle za czternaście koła dropy, więc ja tutaj jestem niesamowitym teammate'em. Bot fajny musi być bardzo zadowolony botem fajnym. No ale on teraz trafia Digla Blaze'a, więc też tutaj nie jest bez winy. No ciężko, ciężko to widzę, że tak jak trafiamy Wajsy za cztery i pół. Aj, dziewięć koła różnicy. No nie, no, no co to ma być? Nam dziewiątka Tigertów? <clears throat> No dzieje się turbo nieciekawie. Nie będziemy się okłamywać, nie będziemy się oszukiwać, nie będziemy lecieli w ciula. Nie tak to miało wyglądać, nie taki był plan. To miała być zwykła, spokojna, chillowa bitwa, tak? Jestem tylko wychillowaną bitwą, która cztery razy z rzędu nie siadła. Zaje- zarąbiście oczywiście. Bo tak, <clears throat> może on, może on będzie w stanie powstrzymać się i nie trafiać jakichś powalonych rzeczy. Być może Bło i Samu to ci, którzy zaraz tutaj wylecą z jakimś gangnirem i totalnie wszystko się zmieni. Blue Phosphor za trzy koła, okej, w porządku. No ale tu by się przydał jakiś właśnie karambit, tak jak ja dałem przykład, Marble Fade'ik, takie coś by się przydało. tysiąc siedemset złotych. Ajajaj. <clears throat> Ajajaj. Ja pierdzielę, no. No nie chce mi się, co ja mam o tym powiedzieć, no. Co ja mam o tym pole- powiedzieć? Jaka jest szansa w Snorty na tym, że pole- na to, że poleci Dragon Lore? No kuźwa żadna, no. W sensie wiadomo, że jakaś jest, ale ona nie jest duża. Nie chcę mi się nawet na to patrzeć. Tak, zesram się gangniłem zaraz, na pewno. Oj, no prawie. No jak było blisko. czterdzieści jeden koła. A, szkoda gadać. Mhm. Mhm. <clears throat> Mhm.
No dzisiaj totalnie to nie jest ten dzień. No dzisiaj po prostu totalnie to, co miało iść, to nie idzie. No jest generalnie kryzys, tak? tysiąc osiemset złotych taka skrzynia. Miejmy nadzieję, że chociaż normalnie odda. Zobaczmy, że normalnie szansa na takiego Dragon Lore'a to jest zero przecinek jeden procent. Więc już chyba rozumiecie moje, no, dosyć duże zaskoczenie, kiedy takowego to skina zobaczyłem, że leci mojemu teammate'owi. Raczej to się nie dzieje na co dzień. No właśnie, taki good knife to, to, to się jeszcze dzieje, tak? Ale żeby tutaj poleciał Dragon Lore, no to naprawdę musieliśmy mieć niezłego szczęścia. Niezłego szczęścia, by the way, pozdro. Nawaha za dziewięć stówek. Okej. Lightning Strike. No nawet nie Lightning Strike, no jakieś Shadow Killerki, no. Shadow Killerki, kuźwa ich mać, no. Skeleton Slaughter, to będzie chyba siódemkę kosztowało. O ja pierdzielę, nie przetoczy się do te Shadowki Fade za tysiaka. No trzymajcie mnie, przysięgam. Jeszcze bardziej głównie na Shadowki. To jest chyba naj, najgorszy drop, nie? No, no oczywiście, że tak, no. Daj jeszcze jedne. Super! Dwa razy najgorszy drop pod rząd. No rewelacyjnie ci idzie. No, <clears throat> super. Brawo ja. Daj tego White Lotusa. Nie, da no da oczywiście Shadow Jacki za tysiaka, no. Po co miałby dać White Lotusa za minimum trzynaście koła, nie? No po co? No, drugie z pod rząd to już są kuźwa jakieś nieśmieszne dowcipy, no. To już jest jakiś nieśmieszny dowcip, żeby dwa razy baitowało tego White Lotusa. <clears throat> Widzu, czy ja dobrze widzę, że chyba od sześciu otwarcia otworzyłem same Shadowki? Czy mi coś tutaj... No nie wierzę. No chyba to jest siódme otwarcie same Shadowki, nie? Bez kitu. Okej. Klątwa Shadowków zażegnana, przerzucamy się na Nawachę. Super! Super! Od razu lepiej. Da Karambita? No nie, doda Shadowki, lorki, no. Ej, to skrzynia to jest jakiś wylew dzisiaj totalny, nie? Ja pierdzielę. No nic, nic z tego po prostu nie poleci, nie? Totalnie, totalnie nic z tego nie poleci. Nie ma takiej fucking możliwości. Shadow, Dodge Killerki. To jest miliardowy. No welcome to the jungle, no piątkę siedem i pół, bo minimal wear. jeden procent na to było. Fajnie. Nie będę mówił, że nie, ale ja wiem, że stać nas na coś lepszego tutaj, tak? Że my po prostu zasługujemy, żeby to jeszcze polecieć z czymś mocniejszym. No to niestety to, to coś mocniejszego to, to się nazywa Shadow Dodge Slow, także widzicie, że jest grubo, nie? No chociaż ten bajonet, no ale to jest... Czy to jest to... No zawsze dobrze, zawsze do przodu, tak? No ale nie, no i teraz będzie leciał Gut Knife, Nawaha i Shadowki. I tak to będzie przeplatało ciągle, nie? Daj tego Butterfly, ja cię błagam. No nie da, no nie da, no Butterfly piąty najlepszy drop, to by kosztowało z trzynaście koła, to byłoby przyjemne, tak? Ale nie, no daj jakiegoś guta zasranego za tysiąc dwieście, co w ogóle jesteśmy pięć stów w tyłek na tym otwarciu, cudownie. No brawo, kolejne Shadowki, no żyć nie umierać. Nie wiem, czy to ma sens jeszcze. No i co, i męczę tą skrzynią, na takiego ciula dajesz, to w ogóle nawet nie chcę się na to patrzeć. sześć stów, nie?
Mhm. No na wachę. Nie przetoczy na tą dziewiątkę, nie? No tam bekło pół milimetra. No ale się nie przetoczy, kuźwa. Mhm. Good night. No cudownie. Stać mi na jeszcze jedną, czy już nie stać? Ostatnie otwarcie. Nie przetoczy na Blue Phosphora. Nie ma możliwości, oczywiście, że nie. No, na szczęście jest cashback, nie? Którego dostajecie za friko, jak sobie wiecie, gracie, otwieracie skrzynki, czy gracie na battlach. No jakby z tego cashbacka zrobił Dragon Lore, była piękna historia. No ale tak też się nie dzieje. Generalnie dzisiaj mi nie wyszło. Diamenty mamy, możemy sobie jeszcze dodać jakieś diamenty tutaj. Ja już nie chcę po prostu więcej skinów sprzedawać. No dzisiaj to nie jest ten dzień, trzeba wiedzieć, kiedy po prostu odejść od stołu, kiedy powiedzieć dziękuję. To nie mój dzień, nara i tyle. O kuźwa, Huntsman Sapphire za trzynaście milionów, odbieram, stać się na takiego. No i Picobello i mamy Huntsmana. Chociaż tyle. Na szczęście <clears throat> evencik troszeczkę uratował situation. Mamy pięć stów za milion, no to sobie odbierzemy tak cztery takie. trzy sześćset. I ten Sapphire ile był? Szóstkę on kosztował? No to już go sprzedaję. No błagam, no. No błagam, no dajże Gangnira. Ile to kosztuje na Jokerze? dziewięć sześćset, tak? A wiesz co? A wiesz co, kuźwa, będzie mnie stać na to. Poświęcę Dragon Lore, by wyrwać kolejną Dragon Lore. Taki jest cel. <clears throat> Dycha po raz pierwszy. Dobra, zwróciło się. Z nawiązką, bo to jest minimal wear, tamten był lepszy. Więc piętnaście koła na plus. No Blue Phosphor to jest lekkie wylewisko akurat. W tym przypadku siedem koła w czapę. O Jezu! Tylko nie ten good za tysiąc dwieście. No i ostatnie, ostatnie otwarcie. Czy coś jeszcze uda nam się dzisiaj zwojować? Skeleton za siódemę, no to będzie jeszcze jedno otwarcie. No Skeleton za siódemę trochę przedłuża nasze tutaj istnienie. Marble Fade za siedem dwieście. No ale to przecież nawet nam nie zwraca tej skrzyni. To jest Joker. To jest jakiś joke. Dobra widzu, to chyba nie był mój dzień. Tyle w temacie. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i że widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się. Strzała!